Trzeciego grudnia znaleźliśmy się na mapie rozdziału piątego, a bananek został porwany przez złych ludzi. Tylko o co w tym wszystkim chodzi? Zacznijmy wszystko od samego początku. Wraz z tym, jak misja agenta Jonesa dobiegła końca, punkt zerowy przeszedł lekki reset, ale co najważniejsze, historie fabularne się nie zresetowały, do czego przejdziemy potem. W końcowej fazie eventu mogliśmy zobaczyć tablicę z poszukiwanym banankiem, który został porwany przez zupełnie nową organizację, co kompletnie rozwścieczyło Jonesiego. Organizacją, która porwała Skórka, jest stowarzyszenie, a na jej czele stoi Valeria i ewidentnie lubi ona ogień. Nasuwa się jednak tutaj pytanie, czemu porwali oni bananka? Pierwszy z oczywistych powodów to popularność tego skina. Pewnie dlatego Epic użyło go do fabuły, by stała się ona bardziej popularna. Przyczyniają się do tego również tweety samego Fortnite zdobywające kosmiczne viewsy na poziomie ponad pięciu milionów. Aby poznać kolejny powód, cofniemy się do dwa tysiące dziewiętnastego roku, a dokładnie do sezonu dziewiątego, w którym to Jones był zmuszony wypić swojego przyjaciela w postaci smoothie, a tuż po wypiciu smoothie z żywego bananka, Jonesy przewidział przyszłe wydarzenia. Istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że przyczynił się do tego Skórek. I to pewnie dlatego stowarzyszeniu zależy na bananku. A my zatrzymamy się na chwilę i zastanówmy, kto stoi za nową organizacją i czym tak naprawdę się zajmują. Łącznie organizacja ta ma sześciu członków. Na jej czele stoi Valeria, następnie mamy Montagu, Niszę, Oscara, Siren oraz Stażda. Całą frakcję stowarzyszenia możemy nazwać jako Wizja. Wizja ta dotyczy diamentowego króla zwanego Montagu i wygląda na to, że tym razem to on chce przejąć wyspę. I niestety mam złą informację, ponieważ zdaje się, że Peter Griffin również pracuje do stowarzyszenia. Jak mam być szczery, to faktycznie jemu przydałby się taki eliksir mądrości od bananka. Na jednej z lokacji możemy również znaleźć pokój Valerii. Jak widzicie, cały jej pokój wypełniony jest różnymi książkami, które studiuje, by poznać każdy możliwy sekret. Chce ona tak naprawdę wiedzieć wszystko, co ważne i magiczne. Za jej pośrednictwem przygląda się dziwnym płonącym muchom i specjalnej skrzyni z magiczną kulą. Przy okazji na ścianie możemy zobaczyć logo organizacji stowarzyszenia. Logo to w samym środku symbolizuje oko oraz dwie przeciwnie ustawione dłonie. A jeżeli spojrzycie sobie na ten obrazek przedstawiający Midasa, łatwo z tego możemy wywnioskować, że tak naprawdę Midas zarządza tą organizacją. Ale do Midasa przejdziemy w dalszej części filmu, dlatego oglądajcie koniecznie ten film do końca. Wróćmy do Valerii, ponieważ jeden z ekranów wczytywania przedstawia właśnie ją studiującą mnóstwo książek, które ma porozrzucane na biurku. Za nią możemy zobaczyć również wizualizację Jonesa, bo możliwe, że ma ona na niego podgląd. W rozdziale piątym do Fortnite został dodany również pociąg oraz jacht i jeszcze inne bogate rzeczy. To właśnie pociąg oraz jacht należą do tej nowej organizacji, która się pojawiła, a samo stowarzyszenie ma również takie bogate monitory, na których śledzą trzy postacie z wyspy. Na monitorze po prawej mamy oczywiście bananka, na dole po lewej stronie znajduje się agent Jonesy oraz na ostatnim monitorze mamy Nadzieję, czyli wielką pomocniczkę Jonesa, która również jest siostrą Valerii. Mamy tutaj również czwarty monitor, ale jak na razie znajduje się to tylko logo stowarzyszenia. W prawdziwym świecie również możemy znaleźć podziemną bazę stowarzyszenia. Nie wiem dokładnie, gdzie jest zlokalizowana, ale wygląda w taki sposób. Mamy tutaj informację o zaginionym bananku i pytanie, gdzie znajduje się Skórek, a ja mam na nie odpowiedź. Po pierwsze, mogliśmy go zobaczyć u Oscara. Na tym ekranie wczytywania możemy zobaczyć bananka przywiązanego do krzesła i Oscara, który prawdopodobnie zadzwonił przez telefon do Jonesa, by powiedzieć mu o tym, że znalazł bananka. A bananek wydaje się być szczęśliwy, że został przywiązany. Kolejno bananek znalazł się u Niszy i wyrwał się tutaj z krzesła, Jak widzicie, świętuje w najlepsze, rozlewając szampana na wszystkie możliwe strony. Powróćmy teraz na chwilę do samej organizacji, ponieważ samo stowarzyszenie wydaje się być podobną organizacją do urojonego reżimu. Wskazują na to między innymi samochody, a teraz zobaczcie samochód stowarzyszenia kontra samochód urojonego reżimu. Przejdźmy teraz do Midasa i do rzeczy, które zwiastują jego powrót. Pierwsze, na co rzucimy okiem, to jacht znajdujący się na wyspie. W drugim sezonie rozdziału drugiego taki jacht mieliśmy już na mapie, a teraz powrócił odnowiony, a wszystkie rekwizyty związane z Midasem zostały wymienione na rzecz stowarzyszenia. No i wiele osób odebrało to jako wskazówkę, że Midas powraca i przewodzi stowarzyszenie. Dodatkowo na mapie znajdziemy mnóstwo wskazówek dotyczących rozdziału drugiego. Na tej oto tajemniczej wysepce na mapie znajdziemy mnóstwo rzeczy przypominających rozdział drugi. Pierwsze, co możemy znaleźć, to dwie rzeczy wzięte z koralowego kasztelu, ale to, co najbardziej przeraziło graczy, to zabawka miłośniaka znajdująca się na tej wyspie. Dodatkowo mamy tutaj jakąś tablicę z zapiskami Sky oraz jej zdjęciami. No i dodatkowo przy kamieniu znajduje się jeszcze pełne zdjęcie agencji z drugiego sezonu rozdziału drugiego. Ale to nie jest wszystko, co możemy znaleźć na mapie. Jeżeli udamy się około pięćset metrów dalej, zobaczymy platformę wiertniczą przypominającą miejscówkę T N T zwaną The Rig. Jeżeli udamy się do domku na tej miejscówce, to w nim możemy odnaleźć krzesło, na którym znajduje się hełm T N T, co jasno wskazuje na to, że postacie z drugiego sezonu rozdziału drugiego mają jakiś wpływ z obecną historią Fortnite. Również w jednym z domków, który znajduje się na północy wyspy, w jednym z pomieszczeń znajduje się złote krzesło Midasa, a sama mapa po prostu jest wypełniona jego rekwizytami. Wygląda na to, że podczas wielkiego wybuchu Jonesy wyciągnął ludzi z rozdziału czwartego i z kilku innych linii czasu. Właśnie dlatego w ramach wydarzenia stale przelatywaliśmy przez różne rekwizyty z różnych rzeczywistości i czasu. Jones tak naprawdę nas uratował, tworząc dla nas nową przyszłość, czyli rozdział piąty, a później wtrącił nas w to wraz ze sobą. Wracając do jachtu, jest to prawdziwy jacht Midasa, nazwany na cześć jego córki, czyli Marigold. Ale co to ma w ogóle wspólnego? Właśnie na tym jachcie możemy odnaleźć monitor, do którego ktoś próbował się zalogować. W pierwszej linijce mamy zaszyfrowane pięć liter oraz w drugim mamy osiem liter. Możliwe, że te pięć liter u góry symbolizują Midasa, a osiem liter na dole symbolizują Marigold. Ostatnia informacja, jaką mamy na temat Midasa, to że tryb okresowy Podłoga to lawa zmienił nazwę na Midas przedstawia Podłoga to lawa. Ale kim tak naprawdę był Midas? Poznaliśmy go w sezonie drugim rozdziału drugiego. Właśnie tam wraz ze swoimi agentami sprawował pieczę nad wyspą. I to właśnie w drugim rozdziale Midas w podziemnej swojej bazy pracował nad urządzeniem, które miało pokonać pętlę punktu zerowego. Finalnie mu się to niestety nie udało i urojony reżim powstrzymał jego zapędy. Natomiast czas cofnąć się do rozdziału czwartego, gdzie w jednym z karnetów bojowych mieliśmy wzmiankę o lawie zero. Być może Midas dzięki wiedzy, którą nabył, manipuluje go jakoś, żeby wytworzył właśnie lawę zero, która później będzie mogła zalać całą wyspę rozdziału piątego. A jak na razie musimy czekać na dalsze rozwinięcie historii przez Epic. Co do samego punktu zerowego mamy jeszcze kilka informacji na ten temat. Po pierwsze, nie wiemy nawet, gdzie znajduje się on na obecnej wyspie. Obstawiałbym, że punkt zerowy znajduje się właśnie pod tym jeziorem, ale wcale tak nie musi być, bo na mapie jest jeszcze jedna pasująca miejscówka, a mianowicie są to starożytne slajdy. Ponieważ na tej miejscówce, jak możecie zobaczyć, mamy idealnie zaokrąglone miejsce, w którym mógłby znajdować się punkt zerowy, ale tego najprawdopodobniej dowiemy się w przyszłych wydarzeniach na żywo, o ile takie w ogóle dostaniemy w tym rozdziale. Sam punkt zerowy jest narodzinami wszelkiego życia całego wszechświata i rzeczywistości. Tak w zasadzie jest Bogiem i twórcą życia. Zarządza on naturalnym przypływem każdej rzeczywistości i sprawia, że faktycznie funkcjonują tak, jak działają.
dając im życie oraz czas. Bez punktu zerowego tak naprawdę nie byłoby życia na mapie Fortnite. To właśnie dlatego w sezonie czwartym rozdziału drugiego Galactus za wszelką cenę starał się pochłonąć energię punktu zerowego, ponieważ widział on, jaką ogromną mocą dysponuje punkt zerowy. Wypadałoby się martwić o wielkich złoczyńców, którzy nadchodzą, a największym z nich jest Geno. Na jego powrót między innymi wskazuje zimowy skin, jaki znalazł się w plikach gry, a powodem założenia zimowego ubrania jest to, że on i jego ludzie z rozdziału czwartego mieszkają obecnie na biomie śnieżnym na mapie, a kilka z jego propów możemy znaleźć na wielkim lodowcu. Jest to ten sam Geno z rozdziału czwartego, ale przeniesiony tutaj w czasie. Być może zamieszkuje on biom zimowy, by nauczyć się kontrolować lodem i wkrótce przejąć wyspę, ale tego jak na razie nie jesteśmy pewni. Na sam koniec jeszcze bardziej przyjrzymy się stowarzyszeniu. Jest to frakcja znajdująca się obecnie pod kontrolą wyspy Rzeczywistości Zero. Jak na razie badają całe to miejsce i szukają w nim mocy. Dzięki tym badaniom Valeria zyskała dostęp do mocy Feniksa i może spalić jej wrogów na śmierć. Zaś inny z członków, czyli Montagu, znalazł relikt, dzięki czemu stał się w pełni diamentem. Dodatkowo dzięki temu Montagu zyskuje wizję tego, czym może stać się ta wyspa i różnych wspaniałych rzeczy, które ich frakcja może z nią zrobić. Obecnie organizacja stowarzyszenia buduje pociągi, ogromne rezydencje oraz bazy kontrolujące każdą lokację na mapie. W tym samym czasie organizacja Jonesa, czyli The Underground, jest organizacją, która ma się rozwijać wraz z każdym sezonem i ewoluować w coś niezwykle fajnego. Ponieważ jak na razie są to ich początki na nowej wyspie. Jak na razie dostaliśmy chłodny i spokojny start dla historii rozdziału piątego, a ja mam nadzieję, że Fortnite potajemnie przygotowuje masę dobrych do opowiedzenia historii i wydarzeń na żywo, które utkną w naszej pamięci. W przyszłych sezonach chciałbym również zobaczyć siódemkę, ponieważ tak naprawdę zniknęli oni bez śladu, bez żadnego słowa i tak naprawdę od ponad roku nie wiemy, co się z nimi dzieje. Być może nowy dyrektor kreatywny, czyli Charlie Wen, ma na to jakiś pomysł, a to na razie było wszystko, co wiemy o nowej fabule Fortnite'a, bo chwilowo jest ona skromna. Natomiast jeżeli wy chcecie się dowiedzieć, co doprowadziło do śmierci Fortnite'a i przez co tak naprawdę to się wydarzyło, całą historię opowiadam w tym właśnie filmie, także gorąco go sprawdźcie.